Na czym skupiłbym się, gdybym miał zacząć trading od zera? To bardzo proste. Na trzech podstawowych filarach. Po pierwsze, zrozumienie istoty prawdopodobieństwa w handlu. Po drugie, zarządzanie ryzykiem. Po trzecie, zarządzanie pieniędzmi. Zaczynając od tego pierwszego, bez zrozumienia istoty systemu probabilistycznego w handlu nigdy nie będziemy w stanie rozróżnić straty, która wywodzi się bezpośrednio z błędu ludzkiego, od straty, której przyczyną jest po prostu system probabilistyczny i ta strata jest elementem naszego handlu, czyli innymi słowy po prostu kosztem. Po drugie, zarządzanie ryzykiem. Niezależnie od tego, jak dobrymi handlarzami bylibyśmy i jak dobrze spekulowalibyśmy na cenie, no to niestety, nie rozumiejąc po prostu tego, w jaki sposób odpowiednio zarządzać ryzykiem, żeby nie skasować swojego konta w dłuższym terminie, nie będziemy w stanie właśnie na tej powierzchni się w dłuższym terminie utrzymać. Dlatego niestety bądź stety, ale liczby zawsze wygrają. Po trzecie i najważniejsze, zarządzanie pieniędzmi. Otóż musimy zdawać sobie sprawę z tego, jaki jest nasz kapitał i na co możemy sobie pozwolić i jaki procent będzie nas satysfakcjonował w momencie, kiedy będziemy tym kapitałem obracać. I to jest szalenie istotne, ponieważ jeśli rozumiemy prawo wielkich liczb i rozumiemy, że każda strata będzie miała okres drawdownu, to musimy zdawać sobie sprawę z tego, na jaki drawdown generalnie możemy sobie pozwolić w ramach naszego kapitału.